Luxpaw, wiodący producent ogrodzeń, poszukuje pracowników na stanowiska spawaczy, montażystów ogrodzeń, operatorów maszyn do obróbki metalu, lakierników proszkowych, operatorów C N C. C V prosimy składać w formie elektronicznej na adres e-mail morzywu małpa luxpaw kropka com kropka pl.
Proszę Państwa, lokalna grupa działania U Źródeł ogłosiła konkurs, w którym gmina Końskie za pośrednictwem podmiotów zaprzyjaźnionych wzięła udział na inwestycje w zakresie kultury i ochrony dziedzictwa narodowego. I tutaj podojrzałem na myślę po konsultacjach ze środowiskiem artystycznym, ale nie tylko, za podpowiedzią trochę dyrektora Centrum, Koneckiego Centrum Kultury, postawiliśmy na zakup sceny mobilnej. Są takie urządzenia, które są na kołach, mogą być łatwo przetransportowane i w ciągu kilkunastu minut przekształcać się mogą w profesjonalną scenę służącą do organizacji rozmaitych imprez. Jeżeli pomyślimy sobie o tym, jak wiele takich rzeczy dzieje się na koneckich browarach, ile mamy miejscowości wiejskich, w których takie rzeczy się dzieją, to wydaje się, że jest to rzecz naprawdę warta uwagi. Po wystartowaniu konkursu zdecydowaliśmy się w konsultacji z kołami gospodyń wiejskich namówić jedno z nich, koło gospodyń wiejskich w Przybyszowach, które miało bardzo duże szanse ze względu na historię, czyli na to, że może udokumentować aktywną działalność w dziedzinie ochrony no, kultury tej ludowej i dziedzictwa kulturowego. To przypominam również nagrody i wyróżnienia w ostatnich przeglądach, żeby w tym konkursie wystartowało i spróbowało uzyskać to dofinansowanie. Może paść pytanie, dlaczego to nie Urząd Miasta i Gminy, tylko stowarzyszenie, jakim jest Koło Gospodyń Wiejskich. Otóż stowarzyszenie mogło ubiegać się o dofinansowanie do stu procent wartości zakupu. Gmina mogłaby uzyskać maksymalnie sześćdziesiąt trzy procent dofinansowania. Z tego punktu widzenia no, wydawało się rzeczą racjonalną, żeby to Koło Gospodyń Wiejskich było podmiotem ubiegającym się o dofinansowanie. W porozumieniu z Koneckim Centrum Kultury, które opracowało specyfikację i pomogło w przygotowaniu całej aplikacji, nie tylko do konkursu, ale i potem do przetargu. Mamy już otwarcie ofert, jest oferta, która mieści się w założonych pieniądzach, to jest sto siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Do końca tego półrocza powinniśmy mieć na terenie miasta i gminy Końskie scenę mobilną, która będzie własnością Koła Gospodyń Wiejskich w Przybyszowach, ale na mocy porozumienia z Koneckim Centrum Kultury będzie w dyspozycji właściwie całej gminy, a przede wszystkim tego podmiotu, który jest dla nas no, głównym ośrodkiem koordynującym działalność kulturalną.